Nie ma żadnych przeszkód, żebyśmy w Polsce wdrażali najbardziej innowacyjne rozwiązania prawne i rozwiązania, które będą promowały zliberalizowany rynek, na dodatek będą szły w kierunku właśnie założeń tego ładu europejskiego zielonego. Ja myślę o tym, żeby włączyć prosumenta jako aktywnego gracza. I tutaj myślę wprost o tym, że doradzamy naszym instytucjom, które wprowadzają prawodawstwo w Polsce, żeby od razu wejść w bardzo nowoczesne rozwiązania prawne. Myślę tutaj o taryfach dynamicznych, czyli taryfach, które, które odzwierciedlają nie tylko wolumen energii pobrany, czy też dostarczony do sieci, ale również odzwierciedlają czas jego zużycia, czyli elastyczność energetyczną. Oczywiście takie taryfy dynamiczne muszą wynagradzać odbiorcę czy też prosumenta za przesunięcie momentu zużycia lub generowania energii w czasie. Mało tego, te taryfy powinny zawierać też taki czynnik, który jest związany z lokalizacją w sieci. Jest oczywiste, że jak transportujemy dowolny towar, energię również na setki kilo czy tysiące kilometrów, to powinno to kosztować więcej niż wtedy, kiedy transportujemy energię na kilkaset metrów, tak jak na przykład dzieje się to w klastrach.